Dzień dobry, dzień dobry. Mówiłam, że kolejny odcinek będzie już z majówki, a niestety nie jest, ponieważ co nam się przydarzyło? Zobaczcie, coś nietypowego, zaskakującego i sensacyjnego jednocześnie. Takiej przygody nikomu nie <laughs> życzymy, ale cóż, bez przygód życie byłoby nudne, prawda? Policja nas ściąga na bok, także przygoda, proszę Państwa. Tak to wygląda. Jeżeli zobaczycie taki napis przed sobą, to znaczy, że musimy zjechać. Zobaczymy, o co chodzi. Chcą nas kontrolować, więc jedziemy. I właśnie mamy kontrolę policyjną, także ciekawi. Zobaczymy, o co chodzi.
Hallo.
Halo.
Federal Police Control, yeah?
Ja.
Führerschein bitte und noch den Fahrzeugschein.
Führerschein?
Ja, super, danke.
Personalausweis.
Genau.
Pan policjant robi zdjęcie naszych dokumentów.
Okay, das war's schon. Dankeschön.
Ja, vielen Dank.
Danke.
Ciao.
Także mieliśmy kontrol, więc to tak wygląda.
Nuka broni już, no.
<laughs> Nuka broni, więc jak będziecie mieć kontrol policyjną, trzeba się zatrzymać koniecznie. W sensie takie napisy, wiecie, nerwy są, to może ja też tak nie mówię. No to nieźle, nie?
No.
Ale lepsze, że przed chwilą pomyślałem, że śmieszne by było, jakby nas ściągnęli.
Aha.
No to masz po mamie.
Tak, masz ten dar.
To masz po mamie.
No i nas ściągnęli, także mieliśmy kontrolę, ale całe szczęście szybko przebiegła.
No.
No to fajnie, fajnie. A Nukusia się odezwała, słychać było. <laughs> Zaszczekała sobie. Pan policjant widział, że ja nagrywam.
No.
Zaglądał. No. I tak, proszę Państwa, bez przygód u nas nie może się obejść, oczywiście. <laughs> Co, Piotrek, powiesz? Zatrzymali nas.
A ja tak czułem, jak wjechali przed nas i zahamowali, to już żeśmy musieli zwolnić.
Jechali w ogóle za nami z tyłu, że wyprzedzili nas, zajrzeli i zajechali jakby nam drogą. No powiedz może ty.
Aż nas przyhamowali.
Tak.
Tak ze 120 do 110 nas przyhamowali. No i najlepsze było to, że już w końcu po jakimś czasie przed parkingiem włączyli, że mamy jechać za nimi.
To było najlepsze.
No to już całkiem zwolniłem do 80 i zrobiło się duże miejsce między nami. I Gostek nas wyprzedził i wjechał przed nas. I było, że on ma zjeżdżać. Gostek w szoku.
Myślał, że ma zjechać.
A oni do niego machali, że ma jechać dalej, że to nie on jest zatrzymywany.
Tak się śmialiśmy. Taka przygoda.
No przygody muszą być.
Sprawdzili, sprawdzili, wszystko ok, puścili nas. <laughs> Ale jak zawsze zobaczycie napis taki follow me i tak dalej, po angielsku, będzie wam świecił na kogucie, tak to jest na górze umieszczone, to znaczy, że musicie pojechać za nimi. To nie pierwsza nasza kontrola w Niemczech, <laughs> także mamy już te kontrole za sobą, więc nas znają. A ten pan, co robił, policjant, który robił zdjęcia, ja mówiłam, że robi zdjęcia, to on chyba skanował dokumenty, więc ma skaner.
Jakąś aplikację muszą mieć.
Tak, taką w telefonie. No cóż.
Technika idzie do przodu, nie?
Tak.
Jedziemy dalej. <laughs>